Proszę Państwa, to ostatecznie da nam taki efekt. Dla osób wrażliwych slajd się nie nadaje. Ostatnie dwa obrazki są absolutnie nieakceptowalne. Są to zwierzęta do absolutnego natychmiastowego leczenia i diagnostyki. Punkt drugi, punkt trzeci to jest prawidłowa kupa. Jeśli chodzi o ilość, to pamiętajcie Państwo, jeżeli pies robi więcej kupy, zdecydowanie więcej niż je, to też jest to niepokojący objaw, bo to jednak powinno się bilansować. I to dość dobrze. Jeśli chodzi o kupy czwarte, piąte, to może być po prostu efekt przekarmiania czy nieodpowiedniego dobrania karmy. Natomiast tutaj jest ewidentnie większa zawartość między innymi tych bakterii gnilnych, chociaż przy takim przedłużającym się stanie, jeżeli nie jesteśmy w stanie, te kupy nie mają takiego ładniejszego kształtu, warto sprawdzić pod kątem pasożytów, jakichś ewentualnie wirusów. No tutaj dobrze by było tak naprawdę się zainteresować tym tematem, a zacząć tak naprawdę od zmniejszenia dawki i zobaczyć, czy w okresie tygodnia do dwóch po prostu nieprzeciążony przewód pokarmowy nie zacznie po prostu lepiej trawić. Czasami można po prostu rozbić na trzy posiłki, na mniejsze posiłki, bo po prostu w jednorazowej większej porcji organizm może sobie po prostu nie dawać rady z pokarmem. Zapotrzebowanie na składniki pokarmowe mieści się w dość szerokim optimum. Dlatego jest tak dużo produktów na rynku, dlatego jest tak dużo różnych diet, które różnym psom pasują i są w stanie żyć na nim całe życie. Jednak musimy być świadomi, że to, co jest właśnie między innymi drukowane przez NRC, to są pewnie normy minimum i maksimum. I jeżeli to minimum nie zostanie osiągnięte, to mamy ryzyko wpadnięcia w niedobór, który w przedłużającym się okresie czasu będzie groźny dla zdrowia i życia zwierzęcia i efekt takich długotrwałych niedoborów może być efektem choroby już w wieku takim dłuższym, ponieważ niedobory żywieniowe, proszę Państwa, czasami ciągną się latami. Więc to nie jest coś, co się wydarzyło wczoraj bardzo często. Natomiast przekroczenie maksimum, co może się zdarzyć, gdy właściciel stosuje na przykład kompletną karmę, nawet średniej klasy. I no, ponieważ na przykład spotykałam się często z takim podejściem, dlatego chcę o tym powiedzieć. Stosuję karmę średniej karmy, no to chociaż kupię psu dobre witaminy. Proszę Państwa, witaminy akurat tutaj nie pomogą, a mogą zaszkodzić. Ponieważ akurat pod kątem witamin, składników mineralnych te karmy nawet średniej klasy są dość dobrze zbilansowane i jeśli pies ma przyzwoitą kupę, to znaczy, że przyswaja te składniki w takiej ilości, w jakiej mieści się w tym optimum. A dając dodatkowo tabletkę, możemy wejść w poziom toksyczności jakiegoś składnika. I efekty tego, szczególnie u szczeniąt, to w lecznicach bardzo często widać po prostu nadmierne dodawanie preparatów wapniowych po prostu się mści. Jeśli chodzi o każdy surowiec czy paszę zbilansowaną, można ją podzielić właśnie na takie składniki chemiczne i tutaj, jak Państwo zobaczycie, przynajmniej to mi będzie działać, To najpierw jesteśmy w stanie odciągnąć od tego wodę, potem składniki organiczne, czyli ten popiół to nie jest to, że tam ktoś jakiegoś popiołu dosypał, tylko popiół to są po prostu składniki niepalące się, czyli składniki mineralne między innymi. Substancja organiczna, z której wydzielamy właśnie białko surowe, tłuszcz surowy, włókno surowe i coś, co przeważnie nie jest określone, czyli węglowodany strawne, inaczej nazywane bezazotowymi wyciągowymi. A takie węglowodany strawne jak na przykład skrobia, z którą mamy do czynienia na co dzień, przeważnie przy obiedzie albo przy śniadaniu w postaci chlebka. Składniki pokarmowe, ich pochodzenie może być różne, tak? Czyli mamy białko, białko może być, jak już powiedziałam, pochodzenia roślinnego i zwierzęcego, węglowodany też głównie będą roślinne, tłuszcze, które mogą być właśnie roślinne i zwierzęce, i tu przy tłuszczach na chwileczkę się zatrzymamy, i włókno pokarmowe, które będzie właśnie nam odżywiało ta część włókna, która ma działanie prebiotyczne, będzie wpływała nam na utrzymanie odpowiedniej równowagi w jelicie grubym. Jeśli chodzi o zapotrzebowanie na białko u psa, ono jest stosunkowo stałe. Z tym, że zwróćcie Państwo uwagę, za chwilę powiem sobie o energii, to jest na poziomie między 20, a tak naprawdę, bo w przypadku light to już są karmy takie dietoterapeutyczne, jednak 20 do 30% energii metabolicznej karmy. Za chwilę powiem, co to znaczy energia metaboliczna karmy. Nie przekłada się to na to, co Państwo widzicie na etykiecie. To, co Państwo widzicie, to widzicie Państwo skład, analizę składu w suchej masie karmy. Czyli jest to jakby zupełnie, jest to nieco inny parametr. Tutaj warto na to zwrócić uwagę. Natomiast jakość białka i skład aminokwasowy zawsze powinien być dobry. To, po czym Państwo zobaczycie najpierw, że coś się dzieje nie tak, przeważnie będzie to okrywa włosowa, ponieważ około 30% dziennego zapotrzebowania na białko idzie od razu do budowy włosów Państwa psa. I będzie to widoczne na przestrzeni 2 do 4 tygodni. Praktycznie jeżeli coś z tym włosem się zaczyna dziać, tam jest znaczy wymiana tych włosów jest na przestrzeni około miesiąca, natomiast już po kwartale widać zdecydowaną różnicę, jeżeli zmienimy bardzo znacznie, po prostu jeżeli to jedzenie będzie temu psiakowi nie pasowało. Tak samo jeżeli chcemy potem odbudować te włosy, to nie jesteśmy w stanie tego zrobić na przestrzeni 3 tygodni na całym zwierzęciu. Musimy pamiętać, że zajmie nam to tak pi razy oko kwartał. Więc jest to taka jakby misja nieco dłuższa.
Jeśli chodzi o to, że stosujemy różne źródła białka, będzie to związane z faktem, że różne białka po prostu mają różne cegiełki. W związku z czym u zwierząt zdrowych tak naprawdę zaleca się to, żeby jednak to urozmaicenie funkcjonowało, istniało. I w tym momencie jesteśmy w stanie zapewnić wszystkie aminokwasy. Ważną cechą dla tych osób, które stosują w żywieniu domowym podroby, tak? Podroby, które mają także wysoką zawartość kolagenu i nie tylko. Chciałam zwrócić uwagę, że taka dobra, no już od 30 lat tak naprawdę rada zootechniczna to jest, podroby nie mogą stanowić więcej niż 1/3 mięsa stosowanego do żywienia psa, tak? Czyli nie możemy karmić samą wątróbką, samymi nerkami czy innymi takimi rzeczami. Prędzej czy później nam się to zemści ze względu na właśnie dość niekorzystną budowę tą aminokwasową. Te cegiełki są tam bardzo specyficzne i wcale niestety białkowo niezbyt wartościowe. I tu taka już pierwsza kalkulacja w produktach wilgotnych. Kiedyś zetknęłam się z panią, która szukała w sklepie zoologicznym intensywnie puszki, która nie będzie oszukana. Co to miało oznaczać, że puszka nie będzie oszukana? Pani szukała puszki, na której będzie napisane przede wszystkim, że będzie 100% białka, bo to będzie znaczyło, że jest 100% mięsa. Więc najpierw ją wyprowadziłam z błędu, że niestety tak się nie da, że to jest taki składnik i tak dalej. A potem tak naprawdę chciałam zwrócić Państwu uwagę, że są puszki, które mają różną zawartość wilgoci. Akurat w przypadku wilgotnych jest obowiązek pisania, jaka jest zawartość wilgoci. No i jeżeli mamy takie, no to takie standardowe puszki, proszę Państwa, ta 72% wilgoci to będzie jakiś, to będzie pasztet, 78% to możemy sobie założyć, ja mówię w tej chwili tak bardzo hipotetycznie, to nie są żadne konkretne przykłady, 78% to będą kawałki w sosie, 82% to będą kawałki w galaretce. Sucha masa tych produktów będzie się już na dzień dobry różnić. Ja w ogóle nie biorę tu pod uwagę strawności, czyli tego, jaka potem będzie kupa. Różnice między produktem A i B będą na poziomie 30% w suchej masie. Natomiast różnice między produktem A i C będą na poziomie 50% w suchej masie. I teraz mam do Państwa pytanie. Jaki będzie poziom białka w suchej masie, jeżeli na każdej z tych puszek, a może się tak zdarzyć, że na każdej z tych puszek, jeżeli wejdziecie Państwo do sklepu zoologicznego, oto na pierwszy rzut oka, oprócz smaku i konsystencji te puszki nie będą się różnić, bo na każdej będzie napisane, że ma 8% białka. Czyli tak to bez szałów, nie? No, sucha karma to może 20, nie? Proszę Państwa, w suchej masie te produkty będą miały od 28% do 40% białka w suchej masie. Co będzie miało olbrzymie znaczenie w kalkulowaniu dziennej dawki tego zwierzęcia, a już na pewno w momencie, kiedy zacznie nam się tym przejadać.
Sama się ostatnio na tym złapałam u klientki, która miała shih tzu, które tyło z powietrza. Potem się okazało, że były to bardzo przyzwoite produkty, które notabene też polecam, tylko że musieliśmy dobrać zupełnie inne niż ta pani preferowała. To się okazało, że to shih tzu miało taką podaż tłuszczu w diecie, jak nieźle biegające husky. Tylko tyle mogę Państwu powiedzieć. Tak więc warto zwrócić na ten aspekt też uwagę, ponieważ zwierzę otrzymujące tak wysokoenergetyczną dietę będzie zupełnie inaczej też reagowało na smakołyki, z którymi Państwo przyjdziecie, jeśli będziecie chcieli pracować z nim smakołykami. No i nie tylko smakołyki, w ogóle na pracę jakąkolwiek, bo będzie ociężałe, cały czas będzie w tym organizmie prowadzony jakby metabolizm, będzie próbowało pozbyć się nadmiaru tej energii. I wcale nie biegając, tak? Bo to już będzie zależało od temperamentu. Jeśli chodzi o klasyfikację węglowodanów, chciałam tylko zwrócić Państwu uwagę, że węglowodany strawne, jak sama nazwa wskazuje, są strawne. A ostatnio jest jakaś taka, nie wiem, jest przeniesiona z zootechniki dużej określenie wypełniaczy. To, co jest określane jako elementy wypełniające w diecie zwierząt gospodarskich, to jest włókno pokarmowe, które nie jest trawione i właśnie ma działanie wypełniające, daje uczucie sytości i nie przedstawia sobą wartości odżywczej. Niestety w przypadku węglowodanów strawnych, no mają one wartość odżywczą, nawet w przypadku niektórych psów bardzo są ważne do tego, żeby chociażby odbudowywać rezerwy glikogenowe. Włókno pokarmowe możemy podzielić na włókno rozpuszczalne i nierozpuszczalne, które troszeczkę inaczej wpływa na to jelito, bo jedno działa drażniąco na ścianki jelita, a drugie właśnie na odżywianie flory jelitowej. Wpływ węglowodanów będzie także na indeks glikemiczny i to jest ważny element, o którym tutaj więcej może Wam powiedzieć także i Andrzej, ponieważ element ten będzie miał także znaczenie na zachowanie zwierzęcia. Zwierzęta otrzymujące pokarmy powodujące piki glikemiczne będą się inaczej zachowywały, a także możemy wykorzystać to, ale w odpowiedni sposób do tego, żeby właśnie wyłapać fazę uspokojenia zwierzęcia, tak? Ale to jest jakby ważny element. Tu jeszcze pamiętajmy o tym, że co z tego, że będziemy mieć uczucie sytości cały czas, jeśli my chcemy także z tym zwierzęciem trochę popracować, a oprócz tego ma działania niepożądane, tak jak znamy kaszę jęczmienną, no ma fajnie, ma niski IG, ale niestety nie każdemu zwierzęciu będzie służyć i może ostatecznie nam niestety, ale no, spowodować po prostu wypłaszczenie tych kosmków jelitowych i doprowadzić do też takich stanów zapalnych jelita. Kwasy tłuszczowe. Generalnie tłuszcz jest ważny i tłuszcz fizycznie jako taki powinien w tej diecie się znaleźć.